Rozmawiajmy zatem, jeśli chcesz, o koncepcie karmy. Gdybyś miał podsumować komuś, jak zdefiniowałbyś kluczowe pojęcia określające właściwie karmę. Karma jest naszym zestawem kart, kiedy przychodzimy na świat. W rozdaniu znajdujemy kilka doskonałych kart, a następnie też takie, nad którymi zastanawiamy się, co w ogóle będziemy mogli z nimi zrobić. Więc jest to potencjał, z którym przyjdzie nam w nawiasach mówiąc grać i komponować w ciągu naszego życia. Wielu z nas ma tendencję do skupiania się w tali na kartach, które wydają im się gorsze, zastanawiając się, co takiego zrobiłam, jakim cudem te karty zostały mi przydzielone i co można nimi osiągnąć. Wiele żyć kręci się w kółko, ponieważ nie uczy się nas jak rozumnie grać tymi kartami jak spróbować zrozumieć, dlaczego nie mamy lepszego rozdania, niż byśmy chcieli? Z czym to się wiąże? Dlaczego inni odnoszą sukcesy, mają takie szczęście? Dlaczego nam zawsze wydaje się to trudniejsze? Kiedy mówimy o karmie w naszym społeczeństwie, ogólnie rzecz biorąc, zazwyczaj nie pojmujemy jej w ten sposób. Słowo to nabrało silnie negatywną konotację. To moja karma jest synonimem pecha, spadku, kary nieznanego pochodzenia, skąd, od kogo, nie wiadomo, czymś przytłaczającym, ciążącym. Naprawdę chciałem podkreślić fakt, że jest tak samo pozytywna, jak to, że czasami trochę ciążąca. To faktycznie zestaw kart, który jest naszym narzędziem pracy. W każdym momencie naszego życia, przy dokonywaniu wyborów, jesteśmy w potrzebie, aby używać ich jak najlepiej. Używać tych kart, żeby wzrastać, nie po to, by nas karać. Ale próbować zrobić coś z tego, co otrzymaliśmy przy narodzinach. Skąd pochodzi to, co dostaliśmy? Czy jest to dystrybuowane przez wielką wypożyczalnię kart? Oczywiście, te wszystkie zagadnienia podejmuję w mojej książce. Właśnie. Poruszyłeś kwestię kary, a także, że trudne wydarzenia w naszym życiu niekoniecznie są długiem z przeszłości. Tak, tak, absolutnie. Naprawdę należy to podkreślić. Jak wiesz, wiele osób, które spotkałem na różnych konferencjach i w innych miejscach, powierzyły mi w kulisach czy też na żywo, że mieli w życiu taką czy inną próbę jakąś chorobę, jakąś rozłąkę, czasami bolesną stratę pracy, dziecka. Wiele osób zeznaje, że te trudne wydarzenia w ich życiu były jakby powiedzieć bodźcem do refleksji. Czasem nawet całkowitej zmiany życia, tempa, a nawet poziomu świadomości. Myślę, że powinniśmy skupić nasze rozważania w tym kierunku. Kiedy doświadczamy jakiegoś trudnego momentu, co to oznacza? Skąd to się bierze? Kiedy rozpatrujemy to pytanie, robimy bardzo duży krok wewnątrz siebie. Stajemy się znacznie silniejszymi istotami, ponieważ przestajemy się naginać. Mówimy sobie, OK, tak się dzieje, to strasznie trudne. Jestem przytłoczony bólem, problemami, rozpaczą, zniechęceniem, ale czy nie ma w tym jakiejś intencji? To właśnie próbuję badać. I jest to całkowite przeciwieństwo kary, pierwotnej winy, za którą trzeba zapłacić i tak dalej. Jeśli otrzymałem cios, to dlatego, że zadałem go w innym życiu, jest to całkowicie prymitywna reakcja. Czasami, logicznie rzecz biorąc, zbieramy plony za to, co zasialiśmy, działania, na które sami narażaliśmy innych. Nie możemy tego zrozumieć, dopóki sami tego nie doświadczymy. Jednak ten aspekt nie jest też konieczny. To nie dlatego, że przechodzimy przez jakieś zmagania że w innym życiu byliśmy niemili. To nie takie proste. To nie pojęcie konieczności płacenia czegoś powinno mieć pierwszeństwo przed kwestią tego czego musimy się nauczyć. To całkowicie zmienia sposób, w jaki podchodzimy do trudności w naszym życiu.